Witam Was, moi drodzy widzowie, już tradycyjnie bardzo serdecznie. Znajdujemy się na poziomie piekło, tryb hardcore. W tym materiale chcę przeprowadzić ostatni test dotyczący mojego budżetowego druida na Furię Reksia. Jak chcecie zobaczyć dokładnie, e, jakich przedmiotów używam, jak mam rozdane talenty, to zapraszam, umieszczę link do filmiku w opisie, gdzie dokładnie wszystko tłumaczę. A my teraz wjeżdżamy sobie, akurat mamy świątynię Nihlathaka i komnaty świątynne. Także nie przeciągając, jedziemy to sprawdzić. No, jest nieźle. O, super. Pryszczy skór z kamienną skórą, a ja mam na to taką odpowiedź. Proszę bardzo. Jest to prawodawca. Bardzo dobra alternatywa, jak y, mamy tutaj potwory z niewrażliwością na obrażenia fizyczne, ponieważ mój druid posługuje się tak naprawdę tylko obrażeniami fizycznymi. Okej. Dobra. Jak widzicie, idzie to całkiem dobrze. I póki co jestem dosyć zadowolony z takiego obrotu spraw.
Jestem przeciążony. Jestem przeciążony.
Co jest? Nie można nic podnieść. Aha, no tak. Dobra. Sale bólu, jabada. Kapliczka umiejętności. I rozprawiamy się tutaj ze wszystkimi po kolei. Także build daje radę. I szczerze mówiąc zastanawiam się, czy przyszły sezon nie wystartować właśnie z druidem. Z druidem na furię. Przedmioty do niego nie są aż takie drogie, a można sobie śmiało już stworzyć postać i latać, zbierać lepszy sprzęt, na przykład do jakiejś innej postaci. Patrzcie, czempion, czempion, Champion. Ciach, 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 wszystko ginie. Moc pazurów jest potężna. Myślę też, żeby ewentualnie może ulepszyć tego druida jeszcze. No, zobaczymy. Mam w głowie jeszcze taki challenge, żeby zrobić paladyna na hardkorze. Dawno nie grałem paladynem. Na przykład może Smithera. Spróbować Uber Tristram zrobić. Gram na hardkorze od niedawna w sumie. To jest mój pierwszy druid, pierwszy barbarzyńca. A w zeszłym sezonie e, skupiłem się na zabójczyni mozaice. Wszystkie te materiały, jak również wiele innych niszowe e, zestawy, słowa runiczne możecie zobaczyć na moim kanale. Zapraszam, wpadajcie. A jak ten materiał się podobał, to łapka w górę i subskrypcja. Wtedy będzie motywacja do tworzenia dalszych materiałów. No taki druid jest ok, ale tutaj jeszcze widzę raz, że jest duży potencjał, jakbym tutaj zainwestował jakieś lepsze przedmioty, a dwa, że na pewno trzeba popracować nad odpornościami na trucizny. No te trucizny go niestety, ale męczą, widzę. Perion. Jak łupieżca grobów, główna broń, to trzeba groby łupić. Skrzynia, a w niej nic. <laughs> Kot w worku. Dobra, pójdziemy do góry. Szukam jeszcze jednego poziomu. Tak, zostawiłem wszystkich z tyłu, całą tą moją menażerię. Łupimy grobowce wesoło. O, a miałem grać bez minimapy. Tak jestem przyzwyczajony do tej minimapy, że jakoś odruchowo. O, a tutaj wam pokażę, jak mi się uda. Ejku. Dobra. Ta alternatywa, jak mają niewrażliwości na obrażenia fizyczne.
To co zrobić? Ale ostrzał. Ja muszę tutaj się wycofać trochę. Ja jeszcze wam pokażę wiedźmy. Tylko więcej mikstur, więcej wilków, więcej wszystkiego. Jeszcze nie powiedziałem ostatniego słowa. Trzeba się tym wilkołakiem, można powiedzieć, targetować, ale trzeba sobie wybierać pojedyncze cele, bo bez tego to ani rusz. Widzicie? Ciach! Nie ma jej. Nie ma jej. Nie ma jej. O, wielki talizman. Zawsze taki można sobie przerolować z użyciem... Ee, super. Beznadziejny talizman. Ale się tutaj zrobiło. Widzicie? Używam słowa prawodawca i on mi całkowicie tutaj zdejmuje niewrażliwość na obrażenia fizyczne. Ta moja tajna broń. Lawbringer. Jak już wjedzie klątwa, to nie ma tego. Można by używać talizmanu, który również to niweluje, ale takiego nie posiadam. Tak zwanego Sanderharma. O, maruder, panie maruder. Nie uciekniesz. Także jak widzicie, postać sobie daje radę. Jeszcze raz zachęcam do odwiedzenia. Jaka skrzynia fałszywa. Jak tak można taką pułapkę mojego kanału. Nie będę już przedłużał tego filmiku. Trzymajcie się, cześć!